Ile my to kurwa bijemy?
Komu laguje, kurwa, bo stoi walka.
Mi laguje, bo odpalam live'a.
Kurwa. A.
Nie jestem w taernie, znaczy wiesz, nie mam odpalonego taerna i to laguje przez to.
No kurwa, ja go chciałem zajebać. Łapkę koruję, żeby ci bany chyba nie wysłał, chyba co? On mu zajebał.
Nie wiem, kurwa, ja nie patrzę na grę teraz, Marcin.
Wychodź. Kurwa.
Siema, Daniel.
Expik.
Dobra, plik.
Kurwa, już wbił, skurwys. A mam nowego znajomego, Lisa Lisa. Jebać Disa.
Uff. Jebać.
Lisa se poszła w jedynki z jakimiś chujami.
No to chuj jebany.
Czy to z dupa. Druid do ukazu.
Mydło wszystko myje, nawet pizdę i szyję. Mydło, mydło pachnące jak kutas na łące.
Lecimy tu!
Dur.
Lecimy dur.
Czy ja, kurwa, korki rzuciłem łapce? Kurwa, złej łapce dałem, bo mi ta zajebała, kurwa, manę.
<laughs> A kto ci nie zajebał? A ten jaki damage jebany, kurwa. Pierdolony.
Zostawiać lajka pod transmisją.
Głupia masny żółw.
Słyszy Marcin? Kurwa, wbijaj na YouTubka i kurwa zostawiaj lajka.
Co? Lajka mam ci zostawić, a ja ci daję dislike'a. Napiszę JD.
Nie ma dislike'ów, kto do mnie pisze? O,
Gamingowy Andrzej. Granko w taern.
właśnie, mogłem się Andrzej nazwać.
I wychodzę. Zostawiłem lajka, napisałem JD na...
No ja też zaraz wychodzę, kurwa, z
Nie będziesz oglądał swojego live'a?
tej grupki. Nie no, nie, zobacz kurwa na TRN i zobacz co mam na sobie.
Ucz mnie. <laughs> Haha, ucieczkę, kurwa. <laughs> Czego ty nie masz, kurwa? <laughs>
Ty co kurwa tak długo idzie schodzi z tymi zabijaniem ich?
Bo ja biję kamieniami.
Dlaczego bijesz kamieniami?
Bo mam wyjebane.
Ole exp.
Kurwa, czemu odpoczywamy? Przecież to jest Mario, kurwa. A nie jakiś chuj wie co.
Dobra, już lecimy.
Lecimy dur.
Transmisję oglądają dwie osoby, dobra, już jedna. O, teraz można zaznaczać miejsca na transmisji na żywo, na przykład, o, w tym momencie napierdalam się z Mario. Przedtem nie było tego.
Mario Brothers? Ja jestem Mario Brothers, a ty jest Tetris.
Daniel, dalej masz przerwę w taernie?
Co on ma za przerwę, kurwa?
On napisał do mnie kiedyś, znaczy pod koniec wakacji napisał, że tam robi sobie przerwę od taernu.
Ty każdego będziesz bił, kurwa, biegał tak małpiszonie jebany.
Zamknij pizdę.
<laughs> Pierdolona małpa.
Zamknij pizdę.
Dobra, nie udało się przerzucić Krzedzika.
Co zrobić?
Chciałem tak szybko go przerzucić i mieć wyjebane w niego. Nie udało się.
Czego chciałeś przerzucić?
Na inny serwer. <laughs>
Lecimy dur. Ale zajebisty jak spik na tym Mario jest.
No, ja zajebiałem.
Kurwa, zaraz level mam.
Mhm. Ja zaraz 7-2, no połowę do 7-2 zaraz biję.
A wy też dzisiaj strajkujecie?
Nope. Ja nie strajkuję, ja dzisiaj choruję, ja mam wyjebane na nie. Ja pierdolę, kurwa.
Coś ty odjebał. Którego łapkę bijecie?
Ja biję uwięzionego i chuj.
No, chuj, to ja był łapkę. Zamknij pizdę, kurwa, już. Dzięki. No kurwa, nie wiem, nie wytrzymam.
Aż mnie głowa boli od tego walenia w stół.
<laughs> Kurwa, jakie debuffy. No ale pierdolę
Mówię cię, zaraz cię ktoś ukarze.
Mydło, mydło pachnące jak kutas na łące.
Mnie głowa boli od tego napierdalania w stół.
<laughs> I nie łapek.
<laughs>
Kurwa,
Ja pier...
Mydło lubi kąpiele.
zamkniesz tę pizdę w końcu, czy nie?
No debil, kurwa, no debil.
<laughs>
Idziemy dzisiaj na CSK?
No to nie. Hubert też mówił, że może zagrać.
Ostatnio widzieliśmy Hubercika, kurwa. Przyszliśmy koło niego i nas nie zauważył.
Orckłaza zbroja?
Ja pierdolę.
Orckłaza. Jaka to orckłaza zbroja?
<laughs> To jest oldschoolowa zbroja, kurwa.
Ej, a Ola też będzie grała, czy nie?
W co, w CS-a?
No.
Mogę się no nie napisać.
Byśmy mieli full team.
Kurwa, no.
O której byśmy tak grali?
Mydło lubi zabawę.
No zaraz możemy.
O 21:00?
No, w sumie napisałem do Huberta 21.
Ola se kupiła tą nową klawiaturkę.
Kurwa.
Z tego.
Teraz u mnie już nie rób już. Prosto, że prosto.
Mydło wszystko myje, nawet pizdę i szyję.
Kupiła sobie klawiaturę z tego, jak to się nazywa ta firma? W chuj drogie są te klawiatury u nich. Myszki u nich są w chuj drogie.
Logitech,
Nie.
SteelSeries,
Nie. Następne. Razer? Nie.
Razer.
No, no, no.
Razer.
No, Brazzers. Ty kurwa...
Brazzers. Napisałeś do niej?
No napisałem, nie odpisuję. Patrz kurwa, co się z drutem u nich stało. Przez Sola.
200 ma. No zobacz, co się zaraz stanie, jak mi przypinę.
Mydło wszystko myje, nawet pizdę i szyję.
Jak tu kurwa wszyscy pobici, a Barba też ma.
No Sol ich tak najebał teraz.
No i tymi korzeniami jakoś. Ale unika, jak się składa w kół.
Patrz się kurwa, ten chłop unika na 70% na Grzesiu.
I patrzcie, powinien być 4 ataki. Ciekawe ile będę. Bar jest taki zbudowany.
Dobra, Barbie nie ma.
Wszystkich zabijesz, kurwa.
Raz.
Raz.
Dwa. Trzy.
No. Powinny być kurwa 4.
A były trzy.
Mydło wszystko myje.
Zamknij tą mordę już.
Zbiję mu blok temu na dole. <laughs> Kurwa down, jednak on zbije.
Gramy w CSK o 21:00.
Masz crit. Co by dur?
Mhm, za 20 minut.
Dawać mi dropa Promurisa i jebać Tisa.
Siema, Hajos.
Hajos.
No, zaproponowali, live'uję teraz w tym momencie. Mi tam Marcin zapytałem się, czy gramy w CSK dzisiaj.
Powiedz, że full team będzie, kurwa, będzie fajnie.
Będziemy grać ja, Marcin, Kupcio, ten młody, Szedzik i ty.
<laughs> Family friendly content jak coś. Miła atmosfera.
Essa!
I pustakie.
Mhm.
Powiedz, że miła atmosfera będzie.
Trop jest.
Ty masz.
Tak mi się zdaje.
Co ty masz?
No nie.
Czekaj, powtórz.
Kurwa, nie Spierdalaj.
Dobra.
Epicki ziom!
To idziemy, będziemy czekać na Discordzie.
Stoję mi też.
Stolec?
Nie, gość napisał do mnie,
<laughs> Że stolec?
Bao. No, o 21.
<laughs> że mu stoi.
Bao.
Dobra, wstawiłem mema, ciekawe, czy będzie miał.
O 21. Bao.
Gra czy nie, kurwa?
Uff, to nor, ale kończymy live'a na dzisiaj. Krótki był. Zrobiliśmy jednego boska. 10-minutowy live. Idziemy na CSK. Jutro będzie live i na dziadach.
Kurwa, ziomek.
A mogę mojego dziadka na dziadę wziąć?
Na dziadach robimy
<laughs>
Ty jesteś dziad.
24 live.
Lota. Aha, czyli jak włączyłem TR, no to mi teraz wywaliło kompa.
Dobra. Nała.